I tak dalej. Czekamy na kolegów z Ruchu Narodowego z Łodzi. Cieszymy się, że dotarli. Zawsze jest bardziej kolorowo z nimi.
Wejście, baczność! Poczet sztandarowy Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana. tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty rok, oryginał. Pocznij. Wstawaj tu ładnie. Witamy.
Witamy kolegów. Cieszymy się, że dotarli tradycyjnie. Jak widzicie, mają przynajmniej mundury, odwagę w tych mundurach przyjść na święta.
Na kogo te mieczyki?
Nie wiem, jak wam się udało przywieźć mieczyki, bo ostatnio na jedenastego listopada rekwirowano takie symbole, jakoby szowinistyczne, rasistowskie, nazistowskie i tak dalej. Wyjmowano z autokarów takie sztandary właśnie z symbolem miecza chrobrego. Ja pozwolę sobie poprosić do głosu, tak od razu z marszu. Skoro przybył pan Ludwik Wasiak, to niech dwa słowa powie, składając tą wiązaneczkę. Proszę bardzo. Niech kolega przytrzyma może sztandar.
Yy, czołem Wielkiej Polsce. Witam.
Czołem!
Witam serdecznie wszystkich warszawiaków i spoza Warszawy. Jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi, że mogliśmy się znowu tutaj, jak co roku, spotkać z naszym oryginalnym sztandarem przedwojennym. Tu jeszcze nawiązuję do naszego umundurowania. Jesteśmy jedyną umundurowaną partią w Polsce, aczkolwiek nieliczną, bo wszystkim to się podoba, ale za bardzo yy, wstępować ludzie nie chcą, nie wiem dlaczego. To my nawiązujemy do naszych tradycji typowo narodowych, dyscypliny, hierarchii, to co mówi świętej pamięci Roman Dmowski, który wywalczył wolną, niepodległą Polskę w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, dwudziestego ósmego czerwca, trak-, podpisując traktat wersalski. Wszyscy wiemy o jego wielkich zasługach. To dzisiaj tutaj powinny być nie tylko kompania honorowa Wojska Polskiego, nie tylko kompanie honorowe policji, żandarmerii i innych oddziałów wojskowych, ale mamy tu przynajmniej ta garstka obecnych tutaj prawdziwych Polaków. Ma tą świadomość, że wolnej Polski nie ma. Jest okupacja od trzydziestego dziewiątego roku. Najpierw była nazistowska, później jako Republika Sowiecka, dziś Republika Magdalenkowa. Czy nam się uda wywalczyć wolną Polskę? Zobaczymy. Bóg poszczęści, zwyciężymy. Dziękuję za uwagę. Czołem Wielkiej Polsce!
Czołem!
O, teraz był okrzyk odpowiedni.